Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bany. W dzisiejszej Waszej bitwie e, Michał zero siedem zero dziewięć zero osiem na Cromwellu B ma trzy tysiące bitew, trzysta trzydzieści cztery W N osiem i czterdzieści dziewięć win ratio, ale co zasługuje tutaj moim zdaniem na największą zasługę, to jest to dziewięciolatek, także popatrzmy, jak wymiata lub jak robi miazgę dziewięcioletni gracz World of Tanks. No jeśli to pierwsze konto, to dwa i pół do czterech i pół tysięcy bitew, także to nie jest jeszcze duży staż. Generalnie prowadzi, e, Cromwella B, bardzo dobry czołg. Mnie jedyne w nim nie pasuje to, że ten celownik przy jeździe jest bardzo duży i też potrafi nawet na skupionym zasiać totalnego kartofla. W tym momencie już jest zero jeden. Losowanie dla Michała bardzo dobre, ponieważ, e, szóstki także jest na topce. No i widzę, że odważnie ma zamiar pojechać na zamek. Tutaj trochę po prawej jest fajna miejscówka dla lekkich, średnich, żeby trochę obić na dojeździe ciężkie, które będą wjeżdżać z przeciwnej strony. Na wyższych tierach już tak ochoczo tutaj nie przyjeżdżają, a szkoda, bo to jest zawsze paręset damage'u pewnego. Mamy pierwszy cel B D R-a, no i patrzajmy. On potrafi wywinąć za trzysta, jeśli... Hmm, jeszcze z podpaleniem, pięknie. Czy go wykończy? Trudno powiedzieć. W każdym razie bardzo dobry początek dla niego. Gorzej dla druży-, drużyny, ponieważ już jest zero dwa, on na razie czterysta pięćdziesiąt damage'u. I patrzajmy, co się będzie... E, Patrzajmy, patrzmy. Ktoś mi na to zwrócił uwagę. Okej. Jest tam, gdzie ciężkie, no to jest bardzo, bardzo odważna decyzja, no ale oczywiście jest szansa, że jeśli nie będą nim zajęci, to będą mogli spokojnie strzelać. Wszedł pierwszy strzał. Drugi strzał, no Arl w zasadzie wjechał w crossa i nie wie, komu odwinąć tak naprawdę. A ma czym? Jeszcze się zbliża, oj. Jest następny strzał. Michał na razie bez fraga, ale być może to będzie pierwszy. Jego K W jeden S gąskuje go. Uszkodzenia po wykryciu jeszcze do tego doszły. Już mamy tysiąc damage'u, pierwszy strzał, jeden dwa i zapowiada się tak, że będzie właśnie dwa do trzech. Jeśli chodzi o drużynę przeciwną, to jeszcze trochę szóstek jest w teamie, oni też trochę mają, także o, dwa do pięciu to już powiedziałbym nie najlepiej, to jest ten moment, kiedy warto już zacząć odwracać biegi, bieg bitwy, ponieważ później może być niewesoło. Udało się złapać B D R-a bez żadnego problemu, on ma chyba małe działko, także bardzo łatwy drugi frag. Jest tam premka z Ikei, która jeszcze nie oberwała, być może oberwie teraz. Coś tutaj się celownik strasznie Kaszani, ale już przy, przy zbliżeniu jest dobrze. Czy wejdzie? Weszło idealnie, to jest może nie niespotykane na Cromwella, ale to jest zawsze miła niespodzianka, jak tak wchodzi. Ma zamiar wyjechać, tak, wyjeżdża na e, premkę z Ikei, jeszcze nie zapamiętałem nazwy, Szturm, coś tam, coś tam, coś tam, w każdym razie ten nowy premtank e, z nadchodzącej szwedzkiej nacji. Goni Skodę T dwadzieścia pięć, już wynik bitwy znacząco się zmienił, ponieważ jest siedem siedem ding od tyłka. On na razie ma półtorej tysiąca damage'u, dwa osiemset, trzy trzysta, W N osiem, tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć damage'u. No i tak szczerze powiem, no bardzo dobrze wygląda gra człowieka, który ma dziewięć lat, tak? Być może podglądał, jak rodzice grali, ale tak czy kwak, yy, znam jakiegoś sześciolatka, który w połowie nie jest tak ogarnięty, no ale tu różnica trzech lat. Yy, raczej gram ze starszymi graczami, a tutaj widzę pełen, pełen skill i, i naprawdę idzie to. dziewięć do ośmiu, już dwa tysiące sto damage'u. Wyjazd, bach. Mamy piątego fraga, czyli jeden dzieli go od specjalisty. Tutaj tą powtórkę dostałem właśnie od rodzica, który napisał komentarz pod bitwą, być może oglądaliście, jak ty grałeś, mając czterysta bitew na koncie. No to mamy odpowiedź, jak gra dzieciak, oczywiście w tym dobrym słowa znaczeniu, który ma dziewięć lat i pewnie, pewnie podglądał, jak tata grywa, tak? Zresztą słyszałem o trzylatkach, które siedzą na kolanach rodziców i najważniejszą rzeczą w całej grze w World of Tanks jest przewalenie drzewa, wtedy są najbardziej usatysfakcjonowani. No i oczywiście dziwne sytuacje na C W, gdzie rodzice przewracają te drzewa, no i jest awantura, że mieliśmy nie przewracać drzewek. Jedzie na Type'a pięćdziesiąt osiem, jedzie na Cromwella i na A M X-a. On jeszcze ma trzysta trzydzieści dwa H P, także wystarczy, że dwa czołgi z trzech strzelą do niego i jest problem. Na szczęście z pomocą przychodzi coś i udaje się wykończyć kromkę. Mamy już siódme, siódmego fraga, także wpadł specjalista. Jest dwóch na pięciu, także wynik już raczej jasny, w szczególności, że ten typek to jest um, ogryzek, on tam za dwieście będzie potrafił rąbnąć. Niskie losowanie sto siedemdziesiąt dwa, powiedziałbym poniżej średniej. No teraz wyjechał na pewniaka, był niedaleko do strzału. Bardzo dużo szczęścia w tym momencie miał, że Elcek nie trafił, ale on ten celownik ma na cały ekran. Zobaczmy, jak wyglądało to w liczbach. Oczywiście as pancerny, Ręka Boga, Brutal, Pojedynkowicz i Ogień Skuteczny. Radley Walters za dziewięć fragów jak najbardziej się należy. Duży kaliber i Top Gun. Zobaczmy, jak wyglądało to dokładnie w liczbach. Oddał trzydzieści sześć strzałów. Sporo z tego było w biegu oddawanych, także uważam, że wynik dwadzieścia pięć trafionych jest bardzo dobrym wynikiem. dwadzieścia dwa spenetrowały. Dało to sumę uszkodzeń dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa, z dystansu większego niż trzysta metrów siedemset sześćdziesiąt jeden. Otrzymał siedem trafień, z czego dwa go nie spenetrowały. Uszkodził jedenaście pojazdów, z czego dziewięć wykończył osobiście. trzysta dziewięćdziesiąt osiem po spocie też jest ok. Gra z kontem premium i na tej bitwie wyszedł siedemdziesiąt tysięcy do przodu. Bazowy exp tysiąc pięćset osiemnaście z premką dwa dwieście siedemdziesiąt siedem. No uważam, że jak na dziewięciolatka, dziewięć lat, dziewięć kili, całkiem, całkiem bardzo dobry wynik. Zwróćcie uwagę, jest dwa razy lepszy pod względem expa od y, następnego w drużynie i myślę, że można odważnie powiedzieć, że to on wygrał tą bitwę. No cóż, wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału. I do następnego odcinka. Pozdrawiam, Ban.